Wyznacz miejsca zerowe funkcji f, jeśli mamy tu funkcję liniową określoną wzorem. Co mam znaleźć? Miejsce zerowe. W takim razie albo przyrównam wartość tej funkcji do zera, albo skorzystam ze wzoru. Na x zero to jest minus b nad a. W takim razie minus dwa nad minus zero zero jeden, minus z minusem plus, przesuwam przecinek o dwa miejsca, to jest dwieście. Ewentualnie obliczam w taki sposób. Przyrównuję do zera, czyli minus zero zero jeden równe minus dwa, obie strony dzielę przez minus zero jedna setna. W takim razie to jest dwa nad jedna setna, a to jest dwieście. Widzę, że jest to funkcja liniowa. Współczynnik a jest równy minus dwa nad pierwiastek z osiem. Wyraz wolny b jest równy pięć pierwiastków z dwa. W takim razie, skoro to jest funkcja liniowa, jeśli pamiętam wzór na miejsce zerowe, minus b nad a. Będzie to minus pięć pierwiastków z dwa nad a minus dwa nad pierwiastek z osiem. I obliczam. Minus z minusem od razu zredukuję na plus. pięć pierwiastków z dwa podzielony na dwa pierwiast-, nad pierwiastek z osiem, czyli razy odwrotność pierwiastek z osiem nad dwa, to jest pięć, dwa razy osiem, szesnaście nad dwa. Pierwiastek z szesnastu to cztery, pięć razy cztery nad dwa, dwadzieścia na dwa to dziesięć. Albo rozwiążę odpowiednie równanie. Jakie? Za f od x, inaczej mówiąc y, daje zero. Minus dwa nad pierwiastek z osiem x równe pięć pierwiastków z dwa.
Tutaj powinienem dać minus. W takim razie x jest równe pięć pierwiastków z dwa razy osiem pod pierwiastkiem nad dwa, bo minus z minusem daje plus, a to z obliczeń już wyliczyliśmy, że jest dziesięć. Metoda właściwie zależy od nas, czy chcemy skorzystać ze wzoru na miejsce zerowe funkcji liniowej, czy też po prostu przyrównać nasze równanie funkcję do zera. Spróbujemy przyrównać do zera i rozwiązać takie równanie. Pierwiastek z sześć minus pierwiastek z pięć x równe minus pierwiastek z sześć minus pierwiastek z pięć. Obie strony dzielimy przez pierwiastek z sześć odjąć pierwiastek z pięć. W takim razie x to jest minus pierwiastek z sześć minus pierwiastek z pięć nad pierwiastek z sześć odjąć pierwiastek z pięć. Cóż tutaj mogę zrobić? Hmm. Jedynie mógłbym to uniewymiernić. W takim razie mnożę pierwiastek z sześć plus pierwiastek z pięć. W takim razie wezmę sobie to w nawiasy. W mianowniku mam wzór skróconego mnożenia sześć odjąć pięć, czyli a kwadrat minus b kwadrat, a w liczniku mnożę każdy przez każdy. Otrzymam minus sześć minus pierwiastek z trzydziestu minus pierwiastek z trzydziestu i minus pięć. W takim razie minus pięć minus sześć to minus jedenaście, minus dwa pierwiastki z trzydziestu nad jeden. A to jest minus jedenaście minus dwa. Czy mogę rozpisać jakoś trzydzieści? sześć razy pięć, a sześć mogę rozpisać na dwa razy trzy, czyli dwa razy trzy razy pięć. Nic tu nie wyłączę poza pierwiastek, zostaje z trzydziestu. To jest miejsce zerowe. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.